Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy zacząć korzystać z czytnika palca w Xiaomi czternaście T oraz czternaście T Pro. Aby dodać odcisk palca, musimy wejść w ustawienia. Następnie w ustawieniach szukamy opcji odciski palców, dane twarzy i blokada ekranu. Następnie wybieramy oczywiście tę opcję i w tym miejscu naciskamy odblokowanie odciskiem palca. Czekamy chwilę, jeżeli nie mamy ekranu blokady, to będziemy musieli ustawić jakąś blokadę, jakieś hasło. Natomiast jeżeli mamy, no to oczywiście wpisujemy po prostu nasze hasło i przechodzimy dalej. Następnie mamy wskazówki dotyczące osłony na ekran, czyli jeżeli mamy tam jakieś szkło hartowane nałożone i tak dalej, no to wiadomo, że te dane z odciskiem palca mogą być troszkę niedokładne, aczkolwiek zazwyczaj nie ma z tym problemu. Także naciskamy rozumiem, na dole mamy skaner i po prostu naciskamy palcem, dotykamy właściwie palcem na ten skaner i staramy się dotknąć ze wszystkich możliwych stron, tak aby później nie było problemu z odblokowaniem. Jako taką wskazówkę mogę także podpowiedzieć, że czasami dla pewności można dodać na przykład drugi palec, właściwie nie drugi palec, a jeszcze raz zeskanować ten sam palec. Właśnie w tym celu, aby, aby nie było później problemów, że na przykład pod jakimś dziwnym kątem dotknęliśmy skanera i nie może nam się odblokować telefon. Kiedy już zeskanujemy palec, naciskamy gotowe. W przypadku, jeżeli chcemy usunąć odcisk, no to wchodzimy w odcisk palca tutaj i naciskamy usuń odcisk palca. Jeżeli chcemy dodać kolejne, to oczywiście tutaj mamy taką opcję. Mamy także kilka jakichś dodatkowych ustawień, które warto sobie tutaj przejrzeć. I to tyle. Oczywiście skaner znajduje się dokładnie w tym samym miejscu. Jeżeli mamy Always on Display, no to mamy także widoczny, widoczny ten, ten skaner. Jeżeli wejdziemy w, odblok- w ekran blokady, no to oczywiście tutaj mamy te kółko i w zasadzie to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.